Chyba. Jeszcze jak on dostał, jakby Daniel teraz lidera dostał, to ja bym pierdolnął ze śmiechu.
A co ja mam robić?
Srać trąbić. <laughs>
Mam tu wir miecza?
Dupy.
Tak, i szarży.
Nie masz. Nie masz miecza. Może Gabi chce zagrać Metinę.
Mm-mm.
Już grała tym szamanem. Się zleczyła.
Całe życie na tym spędziłam, proszę cię.
Znaczy się bufowała.
Całe życie na szamanie. Nie, już nie chcę.
No i co?
Uuu, czarno mam, mój komputer nie wyrabia. Postacie jak skurwysyny.
Hmm. To będzie tak, Daniel. Biegniesz do przodu. <laughs>
I ciskam klawiaturę.
O, kolejny problemy będzie.
Juj, ale mi tnie. Nie gra na mój komputer.
Jak będziesz widział typów, czerwonych typów, to bij.
A, nie można bufów używać.
No, wszystkiego możesz. Widzisz mnie? Stoję koło ciebie, biegniesz bieg za mną.
Pedofil, tylko dzieci robi.
Morda kurwa psie, ty kogo masz?
No ale to nie moja postać.
Wsiądź na mounta.
Wy sobie...
Biegnij za mną.
Ja mam Tyranozaurusa.
Ja od razu na mida idę.
Idziemy na mida, ale z y, prawej strony idziemy?
Na swojej jasności ja, ja cię nie widzę.
Ja zawsze z prawej.
Daję przed siebie po prostu. Ale mi tnie.
Biegniesz przede mną. Nie tu biegniesz. Skręć.
Gdzie? Uuu.
Tutaj czekam na ciebie. Dobrze.
Uhu, trzeba detale zmniejszyć.
Biegnij za mną. <laughs> Tutaj, tutaj przeskocz przez mur.
Śru.
Użyj leczenia. Wsiadaj na konie.
Cheater jebany, no.
Kto?
Ty kurwa. Skróty, skróty sobie robi, no.
To tak się robi normalnie.
A weźcie mi to wyjaśnijcie, co mam robić.
Chodź tu i bij się. Bić czerwonych.
A gdzie oni są?
Na razie na dole, zaraz próbuję tu, będą próbowali tu wyjść.
Idzie czy nie idzie?
Nie idzie.
Gdzie jesteś?
Idę.
Idzie ninja na prawy i lewy.
O, mało jest na liderze ludzi, ja pierdolę.
Hmm. Tu coś się dzieje, nie widzę co.
Powiedz ci, czy z...
Coś mnie leczy.
Back to Winters. Kurwa. Jest ich tak kurwa pięciu tam do chuja.
Tak, nie!
Frajerzy jebani. Bijesz kogoś? Bijesz, widzę. Nie daj się zabić, frajerze. Już ci biegnę pomóc.
No nawet
Trzeba kupić nowy
Yes.
zabił.
komputer.
G Z jesteś, Daniel, drugi jak na razie.
Ty czołgi. Też takie chcę.
Możesz brać, tylko musi być pusty.
Jak go wyjebać?
Nie da się. Chodź tu, wróć się bij.
<laughs> O, jaki ten.
Jaki typ spierdoli, nie?
No.
Mogę na dół zeskoczyć?
Chamsko troszeczkę.
Ty no widać, że dalej sobie nie radzę. Patrz jakie cioty, jak mnie to wkurwia. Aż mnie telepie, ja pierdol.
Mm.
Patrz jak spierdala kryształ.
A co ja mam robić? Weźcie mi wytłumaczcie, bo chodzę.
Mm.
Bo tu oni zrobili takie coś, że przedostali się do naszego kryształu już chuje jebane i napierdalają, bo to będzie przegrane w chuj, dlatego tu nikogo nie ma. Kurwa jebani frajerzy. No i chuj, no i chuj, jeden ninja i chuj. Ja pierdolisz. Szalpa. Zapierdol to działo. Mhm, mhm. Nie wiem.
Czego działo we mnie pizga? Padłem.
Zresp się na środku.
Jezus.
Pięknie, kurwa. Pierdoleni frajerzy.
Jak oni nie potrafią ustawić tych laderów, to aż mnie ściska. Przecież nie będę healerem na laderach siedziała, no chyba proste.
Nie.
Mnie potrzebują na midzie, na laderach.
Pierdolę. Gdzie jest Castiel? O, Castiel, jesteś liderem. <laughs>
Co?
Jajca. Weź daj tak o. Pod paskiem H P masz ten medal, nie? I daj lift party.
Po co lift party?
Słuchaj mnie i rób jak ci mówię.
Nie dam. Jak nie każe ona, to nie.
Daj tak. Słyszysz mnie?
Słyszysz mnie, frajerze?
O, sześćdziesiąt sekund.
To daj tego make leader i daj kogoś innego, bylebyś ty nie był liderem.
Jest to!
Delegate leader.
Bo ty nie wiesz, co robić. Nie możesz być liderem, jak ty nie wiesz co...
Będę biegł i bił.
Proszę cię, nie wkurwiaj mnie na moim koncie. Ja się wylogowuję i kurwa na ciebie zaloguję.
Spierdalaj!
Daniel, daj komuś tego lidera, bo się wkurwię. Mówię ci seryjnie.
Komu?
Komukolwiek, byle kurwa, żebyś ty nie był.
A jak to kurwa dać? Dałem make leader.
I wybierz kogokolwiek, kurwa. <laughs> Wybierzesz mnie, to cię zajebie.
A to tu.
<laughs> Wybierz kogokolwiek innego.
Nie mają fajnych ników.
No daj komukolwiek. Ja pierdolę. Ja tu umrę, kurwa, ze wstydu.
pięć sekund. Go!
No daj go! Chuju, jak ja cię nienawidzę. Ja pierdolę. <laughs> Zaraz się wkurwię, idę w chuj, naprawdę, mówię ci. Ale żeś mnie wkurwił. Ja cię pierdolę, aż mnie telepie.
Cassie.
<laughs> Ja nie wytrzymam z nim za chuj.
Cicho, bo na dinozaurze napierdala.
Nie, mam cię dosyć.
Ty, do góry mam wyjść, tak? Po drabince.
Weź sobie czołgi strzelaj.
O, czołgi są. Nie tykaj. Kurwy syn. No wziął mi!
Wypierdalaj, frajerze.
O, katapult.
Jak to dzisiaj Bani powiedział do ciebie? Um, czekaj, co on za tekst do ciebie dzisiaj rąbnął? Nie, nie patrz, czy coś tam, coś tam.
Nie kumam. Dobra, idę z buta.
O, już nie.
Ja uwielbiam wyskakiwać wtedy, kiedy wiem, że mnie zabiją.
Jesteś ekstra.
Czarny szczur.
Nie, no bo dzisiaj, znaczy tak się zbugował nam airship, że nie wiedzieliśmy, kiedy w nas strzela i tylko nam H P uciekało. A nie było widać, kiedy strzela.
Ale to wolne.
Jezu, dopiero po dziewiętnastej czterdzieści, jak fajnie.
Mhm. Masz więcej czasu.
Myślałam, że...
Więcej czasu można ze mną porozmawiać.
Już myślałam, że jest później. Takie miałam wrażenie.
Jak mnie napierdala. Chodź tu.
Nie wolno ci spierdalaj.
O ty kutasie.
<laughs> Za tego lidera. Już ci nic nie pomogę, chuju.
<laughs>
Nie lubię, jak ktoś mi spierdala. Gdzie ten kurwa skill?
Jak mi kurwa kradną fragi frajerzy. To jest wkurwiające. Jak ja kurwa biję całe H P H Kanonowi, a jakiś kurwa frajer tylko czeka, żeby kurwa go dobić.
Ja nie padłem.
To to frajerskie P T, nawet nie miałeś gdzie paść. Nic nie mógł chuj zrobić. Jakby tu się działo, to byś kurwa już leżał chyba ze dwadzieścia razy. Taka prawda, ja też bym pewnie z tyle razy leżał. No i nie mogę przegonić Gabi, no i chuj, typ. Ach.
Za bardzo mi się gracnie. Jesteś w czołgu?
No.
Fuck, no używałam C i mnie nie uleczyło. Jakie miałam... Żeby nie zdążyłam tutaj wyleczyć, żeby mi mida przejęli. Ale to zrąbałam.
To niż dalej, no mi da robić, co chcecie, sobie myślą, kurwa, i tak wygraliśmy. Tak sobie myślą ci ludzie teraz. Nawet to kanonów nie się dają na sekundę. O Boże święty, kurwa, terapią.
Który jestem?
Ale wstyd, żeby P S był na drugim miejscu. O, ale wstyd.
A gdzie ja jestem?
Mystic tam na pierwszym.
Na czternastym. Wyjdź z mojego konta i więcej na niego nie loguj, człowieku.
A, jestem zajebisty, nie ostatni.
Ja cię nauczę grać tym sorkiem lepiej, bo tankiem to kurwa masakra jest. Jak od początku nie zaczniesz, to się nie nauczy za chuja.